Moim dzisiejszym gościem jest pan już Dariusz Grabowski, przed laty polityk związany z Ligą Polskich Rodzin. Dzisiaj
Przedsiębiorca.
przedsiębiorca, a spotykamy się tutaj w budynku NOT-u, w którym przed wielu laty były różne spotkania narodowców. Co to jest za uroczystość, bo jest jakiś panel, co się dzieje?
To jest konferencja, którą organizuje środowisko o nazwie Ruch Społeczny Powszechnego Samorządu Gospodarczego. Tak jak nazwa wskazuje, to są przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy to jest 2 miliony Polaków, w tym samozatrudnieni, którzy tak naprawdę stanowią o dobrobycie Polski. I to środowisko jako wielki społeczny niemowa, ponieważ nie ma żadnego wpływu na decyzje gospodarcze, na to, co się dzieje z nim samym, postanowiło się zorganizować, zintegrować, przedstawić propozycje, a właściwie upomnieć o swoje prawa. W Polsce tej szlacheckiej było takie prawo, taki przywilej nihil novi. Nic o nas bez nas. My też, jako przedsiębiorcy, chcemy dojść, doprowadzić do stanu, tak jak to ma miejsce w Niemczech, we Francji, że żadna ważna decyzja gospodarcza, społeczna czy nawet polityczna nie jest podejmowana bez konsultacji z przedsiębiorcami. Polscy dzisiaj przedsiębiorcy, tych małych i średnich jest najwięcej. Oni rozstrzygają o losie milionów, a jednocześnie ich się traktuje jako ktoś, kto, można powiedzieć, nie istnieje, z kim się nie trzeba liczyć. I temu chcemy położyć kres. Chcemy utworzyć ruch społeczny na rzecz powszechnego samorządu gospodarczego. Mamy projekt ustawy. Ta ustawa przywraca istnienie izb przemysłowo-handlowych, bo tak to się nazywało przed wojną. Czyli przedsiębiorcy byli w izbach przemysłowo-handlowych i my to chcemy odtworzyć. A wtedy te izby będą miały uprawnienia, kompetencje rozstrzygania o podatkach, rozstrzygania o arbitrażu, o problemach sądowych w gospodarce, a nawet o szkolnictwie zawodowym, bo dzisiaj tak zwana złota rączka czy hydraulik to jest problem, bo właśnie tego szkolnictwa nie ma. Więc to jest bardzo ważne, to nie jest łatwe, bo ciężko jest w Polsce coś zorganizować, kiedy media tego nie promują i chwała, że tutaj mam możliwość skorzystania z mediów i zapraszamy wszystkich do współpracy. Nasz adres Ruch Społeczny PSG, proszę nas szukać. Naszym głównym promotorem jest Izba Gospodarcza Gastronomii Polskiej. To są właściciele restauracji, którzy się zorganizowali i którzy właśnie z nami ten ruch promują.
Czy, jak rozumiem, nie będzie to żadna partia polityczna, tylko ruch reprezentujący w kontaktach z ustawodawcami środowiska przedsiębiorców po to, żeby wymuszać takie zmiany w prawie, które byłyby w interesie rozwoju polskiej gospodarki.
Dokładnie tak. Wszystko, czego chcemy, to żeby głos przedsiębiorcy był uwzględniany, szanowany przez tych, którzy decydują. My wiemy, że w Polsce o polityce albo mówi się źle, albo w ogóle. My chcemy z polityki zrobić to miejsce, w którym ci, którzy chcą tą politykę robić, spotykają się z tymi, którzy dla Polski pracują, którzy wiedzą, co powinno zostać zrobione, żeby rodzina, przedsiębiorstwo, państwo rozwijało się zgodnie, z uśmiechem, bez piekła, bez konfliktów, bez tego po prostu zła, które rozlewa się we wszystkie strony dzisiaj.
Bo widzę też, że na sali, choć jest to konferencja adresowana do osób związanych z gospodarką, są ludzie, którzy bardzo sceptycznie podchodzą, autorytety, wielu naukowców, lekarzy, prawników, którzy są sceptyczni wobec tematu, który nazwę tematem tabu, żeby nas tu nie zablokowali. Czy to oznacza, że Państwa organizacja będzie takim właśnie przejawem takiego budowy społeczeństwa obywatelskiego, którego teraz właśnie są wyrazem te wszystkie organizacje sceptyczne wobec rządowej polityki w temacie tabu?
Wie pan, dla nas nie ma tematów tabu, rozmawiajmy normalnym językiem, tylko rozmawiajmy poważnie, nie próbując zrobić na tym jakąś tanią kampanię, tanią promocję, reklamę. My być może jesteśmy o tyle nie dzisiejsi, bo dzisiaj ten, kto chce coś powiedzieć, pierw wdzięczy się do mediów. My nie chcemy się wdzięczyć, chcemy rozmawiać na poważne tematy, bo wiemy, że przed polską gospodarką i przed polskim przedsiębiorcą, polską rodziną, polskim państwem coraz więcej poważnych problemów i może mniej w związku z tym chcemy efekciarstwa, a dużo uczciwej, zgodnej z sumieniem pracy.
Dziękuję panu bardzo.
Piękne dzięki.